Hello ludziska, z tej strony Fabo284 i dzisiaj gramy we FNAFa Security Breach, ale zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę i suba na moim kanale. A więc co? Lecimy i tak. Muszę... No naprawiłem chyba tą głowę, nie? Tak mi się wydaje. O, ta. Aha, ja ją dopiero tam daję. A, nie no, spoko. Dobra. Jest, mam.
Take the repaired head back to Roxy Raceway.
Muszę wrócić tam do Roxy Raceway, okej. Wezmę sobie kamerę w razie czego. No nie no. Jeszcze Monty niech przyjdzie. A nie, Montiego się pozbyłem, <laughs> no tak. Zapomniałem. Aha, Chica jest. Dobra. O, co się stało? Ja przeskoczyłem przez barierki. Myślałem, że to w tej grze jest niemożliwe, no ale jednak. Jednak jest. Otwieraj. O, dostałem osiągnięcie. Freddy dalej tu nie może przyjść. No, a w windzie jest to.
Did you know that bears love pizza sauce more than honey? It's true. Before their extinction, bears were known to attack pizza delivery trucks more than any other service vehicles.
Niedźwiedzie atakowały więcej tego
This has been another
ciężarówek z miodem niż, znaczy z pizzą niż z miodem albo innym jedzeniem. Niby. No. W tej grze. Dobra, Freddy. Taka była ciekawostka w windzie, ale... No ale no, nie wiem, to pewnie tylko w grze. A tutaj nie mogę wyskoczyć przez te barierki. O, no widzicie? To tutaj było, nie? Chyba to. Czy z drugiej strony? Nie wiem, tu jest zapis, to sobie wezmę tu. Freddy, idziesz? Freddy, gdzie jesteś? Chodź, Freddy. No, ja ci dam kamerą w oczy. Chyba tędy się szło. Ta. To tędy. No, Freddy.
No co? On jest niezniszczalny. Dobra. Mam tą twarz tego robota. Siema Roxy. Ja tam na razie do niej nie idę, bo ja nie mam kamery, nie? A ona mnie pewnie zauważy z kilometra. Nieważne. Jednak nie. Chyba... Nie, nie, ja sobie wolę lepiej nie tego. Nie ryzykować. To. Wow, ale jadę. Tylko że to nie ja. No ale trudno. O! Roxy wskoczyła na tory. Trasę. O, oj. Oj, Roxy chyba zginęła. Została przemiażdżona. No czemu 3 razy mi to pokazują? Jeszcze czwarty raz. Nie no, czwartego razu nie było, ale no. O, i się zrobiła dziura w ścianie. I Roxy, no, umarła. Znaczy Monty żyje, mimo że spadły na niego milion kulek jakiś tam, no ale no. Roxy, no, cała jest zniszczona. Dawaj mi te oczy. Freddy będzie miał fajny upgrade. Dobra, o, zapis. Ja biorę wszystkie zapisy, bo no. O, to jest przycisk, to se zaraz go nacisnę, tylko najpierw latarkę. O, i Roxy chyba żyje, co jest? O. Uuu, nie. Aha, dobra, czyli ona nie ma oczu, ale słyszy. Okej. Dobra, już wiem. Tylko to by mi się przydało najpierw latarkę naładować, no ale trudno. Stać tu. I wchodzę i mnie Roxy zabija, bo się zbugowała i stała przy wejściu. No dobra, ale mi się wydaje, czy tam była dziura w ścianie. Ja tam chyba mogę wejść, nie wiem, zobaczę. No, dawaj Roxy.
Nara Roxy. Nie. Nie. Uhu. Uuu. Gdzie ja mam iść? Uuu. Co jest? Aha. Czyli ona może rozwalać drewniane drzwi. Iu, ona przez ogień przeszła. O kurde. Ale się tego nie spodziewałem w ogóle. I co jest? Roxy chyba zła jest. Ciekawe, czy ona sama sobie pójdzie i otworzy wszystkie drzwi. Jestem ciekaw. Nie, zablokowałem się. Wszedłem w ścianę. No nie. Dobra. Trudno. Lecę dalej. Znaczy dalej. No jeszcze raz. Dopóki tego nie przejdę. Pa Foxy, Roxy. Nie, Roxy. Roxy, idź se stąd.
You can't hide forever.
A jednak mogę. Ho, ho. Czyli tak o. Chyba nie słyszała.
You can't outrun me.
Uuu. I tutaj mogę się schować.
You think you're better than me?
O kurde. Idź se, Roxy, nie w tą stronę. Idź se w drugą. Czy ja tam jestem? Nie, jestem z drugiej strony. No Roxy, nie kampta. Czy ona tu przy...
Still beautiful.
Biegnij. Gregory. Gdzie ja mam... Nie. Ho, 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 ho. Idź se, Roxy. Gdzie ja mam iść? Tu są wenty. Otwieraj. Czy ona tu może wejść? Chyba nie. Uff, ale chyba się spalę. Ciekawe, czy to jest Music Man. Nie ma. Gdzie ja jestem? What? Aha. Freddy, czy ty mogłeś być tam ze mną cały czas? Czy ja se sam musiałem poradzić? Chyba mógł tam być ze mną.
Gdzie ja wyjdę? Co to jest? Co? No wiem, że to jest Roxy tego, ale po której stronie? What? Aha, dobra. Ciekawe, jaka jest Roxy teraz, ale no chyba bez oczu, ale ja nie chcę tego widzieć, bo no, nie mam zapisu. Nie. Roxy, no to chyba ją zobaczę. No Freddy, szybciej. Chica jednak jest. No ale czemu Freddy jest taki wolny? Dobra, i teraz chyba upgrade Freddy'ego. Ta. Dobra. Zapis, proszę. No nie chcę się chować do wózka. Zapis. Dobra. Jest, wreszcie. Nawet łatwa była ta bitwa. Cięższa była z Montym, tak szczerze. Serio, ona tu jest? Jak ja mam od niej uciec, jak... Znaczy... Uciec, no jest ślepa. Czy tam... No ślepa, nie ma oczu. No ale w takim miejscu ona słyszy, gdzie idę. I tego. No. Chyba raczej by mnie usłyszała i by mnie złapała, bo nie ma tam wielkich korytarzy. Jest latarka. Tak. I zapis. Kolejny. Tak, dobra. I fajnie się te wszystkie boty zatrzymuje. Rox. Ja chcę zobaczyć, jak ona wygląda, tak na spokojnie. A nie, że ja muszę przed nią uciekać. Cały czas. Roxy, Roxy. O, tu jest. O kurde, jak ona wygląda. Freddy, Freddy. Freddy! No Freddy! Dobra, jednak nie. 3 dni ci zajęło do mnie przyjść. Roxy, gdyby widziała, to by już mnie 3 razy zabiła. Chociaż tu chodź na czas. Dobra, jest za mną. Dobra. No i teraz czekamy, aż zjadę i zrobię Freddiemu ulepszenie, nie? Freddy, chcesz ulepszenie? Freddy. Halo, Freddy. Chyba nie chcę. Dobra, zrobię sobie zapis, bo jak znowu za szybko nacisnę przycisk i znowu mnie zabije, to nie będę szedł tak dużo jeszcze z Roxy, obok Roxy.
Na niego to nie działa w ogóle.
Welcome to Parts and Service, preparing for upgrade procedure. You may now enter the protective cylinder.
Siema. Mogę? Nie zabijesz mnie?
Let's begin by removing Freddy's face. Press Freddy's nose to remove skull housing.
Dobra.
Carefully detach the ocular connectors.
Hop. O kurde. Jest. Wszystkie kable pierwsze. Teraz jedno i drugie oko.
Great. Plug the replacement eyes into the open eye sockets.
I dobra. Dwa razy czy raz? Dobra, tylko raz.
Well done. Reattach the ocular connector wires. It is time to probe the faceplate.
Szczerze, <laughs> przez chwilę zapomniałem, co było, ale dobra.
Commence testing phase.
Jest. Dobra. Jest. Dobra. Czemu to mi się wydaje, że to było jakieś dłuższe od każdego innego? I Freddy będzie miał nowe oczy.
How are your new eyes?
I'm having a hard time adjusting. You look different to me. I can see movement through the walls.
Really? I didn't know Roxy could see through walls.
These are Roxy's eyes?
Well, yeah. There was an accident
Freddy się zdziwił, że to są oczy Roxy.
Is she okay?
Well, nothing seems to stop her.
Freddy się pyta, czy Roxy nic się nie stało, a Gregory mówi, że no, nic jej nie zatrzymuje.
It's almost 6 o'clock.
O, szósta jest.
You'll be safe now if you find an exit.
Ja chcę zobaczyć, jak to wygląda.
But hurry, the daycare attendant is loose one last time.
Aha, znowu ten ziomek. I muszę wyjść. O, Freddy działa.
Eyes are amazing.
Co jest?
There are wondrous colors and objects I never knew existed.
Ale dziwnie to wygląda.
Nothing can hide from me now.
Aha, winda to nie działa. No świetnie.
Aha, w sensie, że drzwi tego się mogą otworzyć, ale nie ma tych do ładowania, czyli muszę uważać we Freddym. Mam 10 minut, a już minęła jedna. Freddy, mogę? Nie, dobra. Te oczy jednak jeszcze nie pozwalają mu, że nie widać, znaczy w sensie, że go nie...
Wishes only come true with Freddy Fazbear's. Kids who have fewer parents love them.
Coś się stało, Freddy, że tego go nie zatrzymuje kamera. Ja myślałem, że te nowe oczy będą. I teraz w windzie była ciekawostka, że kto ma tutaj urodziny, to ma, nie wiem, to marzenia się sprawdzają i są prawdą, czy coś. Kurde, no zablokowałem się. A nie wiem, gdzie jest ten Moon. Mam nadzieję, że nigdzie blisko. Chyba tędy się szło, nie? I muszę pójść do windy. Z czego pamiętam, ale 7 minut. Już 3 minęły. Na szczęście Moona jeszcze nie widziałem. Winda tam była. Ta latarka <laughs> nic nie pomaga dosłownie. Jest tak ciemno.
I just need a little work done.
Roxy jeszcze jest. No świetnie po prostu. Niech, nie wiem, przyjdzie jeszcze na mnie Chica i Monty naraz i w ogóle Moon.
Hey, little man. Do you know what time it is?
I Vanessa, o!
The doors are open. Why are you still here? You plan on moving in or you just want a job? Maybe join the internship program. You would make a great security guard.
O, Vanessa chce, żebym...
Gregor, I think you deserve a reward. Go check the main stage.
Co jak pójdę do main stage'a? Freddy, co się stanie? Ja chcę iść zobaczyć. Trudno, ja chcę zobaczyć, co Vanessa chce mi dać albo coś.
Carbonated pepperoni with a hint of cheese. Now that's what I call pizza.
Albo tam, nie wiem, Moon jest, albo Vani. Bo Vanessa coś ode mnie chce. Ja idę zobaczyć Freddy, ty tu zostań. 4 minuty, no trudno, że mnie zabije Moon. To se pójdę jeszcze raz.
Pa, Moon. A co jak nie zdąży się schować? Roxy, ja tylko chcę iść na scenę do Vanessy. Ona coś mi tam... Nikogo nie ma na scenie? Nikogo na scenie nie ma, Vanessa mnie oszukała. A 3 minuty zostały. No świetnie. Ech, czyli mnie Moon zabije. Nie wiem, kto za mną idzie, ale to albo ten Moon, Freddy jednak zamykaj już drzwi. No zamykaj! Dobra, Freddy, 2 minuty. Ciekawe, ile ta winda jedzie, bo chyba pewnie długo. Otwieraj, otwieraj.
Did you know that everyone loves pizza? Yes, it's true.
Freddy.
Based on a double blind survey from a leading Fazbear publication
Freddy. Moon chyba nie zatrzymuje się przez kamerę. <laughs> Tak mi się wydaje, że on chyba jest zbyt mocny.
wheat and dairy allergies.
No, dawaj.
This has been another fun Faz Fact.
Minuta. Minuta. Freddy. Ja wychodzę. Jest.
Freddy, it's open, let's go!
No, I cannot exit this facility.
Of course you can! Come on, we can hide you somewhere.
Without a recharge station, my systems would shut down within an hour.
Freddy nie może wyjść, bo on jest na baterię.
It is a safety precaution. It is my design. This is where I must stay.
Czyli nie pójdzie z nami do domu.
Do not return. It will never be safe. I will miss you.
Freddy, if I leave now, nothing will change, will it? There will be more disappearances.
Yes, I am afraid that is correct. Gregory, you have a choice to make.
O, mogę zostać albo wyjść.
The door is open and you can go. Or you can continue to investigate the secrets of the Pizzaplex.
O.
I feel there is something else going on besides Vanny.
Zostaję.
You are staying? I am glad. Here, I found this party pass.
O, znalazł kolejnego party passa.
There are areas we have not investigated. Lead the way, Superstar.
To mogę iść po tego Fazblasta, czy tam, nie wiem. Jakoś tak to się nazywało, tylko gdzie jest tu zapis? Niby gdzieś w tym.
Tylko który to był pokój? <laughs> No nie wiem. Gdzie jest ten? Safe? Tam? To jest ten działający safe jedyny? Czy to nie tu? To chyba nie tu. Nie pamiętam, gdzie oni mówili. O, zamknięte. Znaczy, no, ja to otwierałem chyba wcześniej. No ta. I teraz mam lepszy. Już pas? Halo? Halo? O! Chica wyżera śmieci. Gdzie był ten safe? Atrium. Nie pamiętam, to chyba, dobra, już chyba wiem. Ale no. Wszędzie mogę poszukać, bo nie wiem, gdzie jest safe. Dobra.
For your safety, please stay clear of the doors.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. To to? Ta, to jest to. Jest. To jest to. Dobra, czyli to jest to, no dobrze pamiętam, ale no. No to co? To by było na tyle. Bardzo wam dziękuję za oglądanie i co? Później w następnych odcinkach będę zwiedzał dalej tą pizzerię. A więc co? Dziękuję wam za oglądanie. Siema!